Siemanko, z tej strony Kynek. Witam w kolejnym odcinku z serii KynekGra w Gothic 2 Noc Kruka. Jak zwykle na początku przypomnę, co było w ostatnim odcinku, a więc troszeczkę sobie powalczyliśmy. W jaskini nieopodal miasta udało się znaleźć orkowy topór, który był nam niezwykle potrzebny do wypełnienia misji z Haradem. Dzięki temu, że oddaliśmy mu ten topór, który teraz właśnie sobie nosi, mamy jego aprobatę i zgodził się, że możemy zostać czeladnikiem w mieście u kogokolwiek, bądź też u niego. Dodatkowo wypełniliśmy też misję, którą zlecił Konstantino, alchemik, miejscowy alchemik. Tak, Watras, ty to jak zawsze. No więc wypełniliśmy misję, żeby nazbierać mu ziółka. Udało nam się nazbierać każdego po jednym z całej listy. Nie wiem, ile tam ich było, około 10, tak myślę. I też mamy jego aprobatę, żeby zostać jego uczniem, bądź uczniem u kogokolwiek innego. Zostało nam do uzyskania dwie zgody. Zgoda Torbena, ślusarza. Żeby ją zdobyć, trzeba zostać pobłogosławionym przez, nie będę kłamał, więc sprawdzę, od kapłana Adanosa i kapłana Innosa musimy zostać pobłogosławieni. Wtedy on zgodzi się zostać naszym mistrzem, bądź udzieli nam aprobaty. No i jeszcze zgoda łuczarza Bospera, która no jest moim zdaniem chyba najtrudniejszą do uzyskania, bo potrzebujemy 6 skór wilków, a my nie potrafimy sobie poradzić nawet z jednym wilkiem i tu jest problem. Aha, skoro już tu jesteśmy, to jeszcze skoczę, zobaczę, może pojawiły mu się nowe strzały do sprzedania. No, przydają się i to bardzo w zabijaniu nawet szczurów, bo nie potrafimy sobie poradzić nawet z takimi słabymi przeciwnikami jak szczury.
To rzeczywiście prawda. Pokaż mi.
Nie jesteś tu po to, żeby oglądać moje... Więc...
O kurczę, nie chce mi nawet nic sprzedać. A to... Dobra, zapytamy go jeszcze o ten skradziony łuk.
Słyszałem, że ktoś cię okradł.
Kto ci to powiedział? Pewnie Bartok, co? Nie miał nic ciekawszego do powiedzenia? No cóż, mówię ci, jak dorwę tego drania, to niech się lepiej modli.
Wyszedłem ze sklepu tylko na chwilę. Kiedy wróciłem, zdążyłem tylko zobaczyć, jak wychodzi z moim łukiem na ramieniu. Od razu wezwałem strażników, ale ten niegodziwiec uciekł do portu. I tam go zgubili. Narobiłem takiego szumu, że straż przetrząsnęła całą dzielnicę portową. Ale nic nie znaleźli. Cholerne obiboki. Założę się, że mój łuk jest ciągle w mieście. Poinformowałem strażę przy obu bramach i nie widzieli, żeby ktoś wychodził z moim łukiem. Jak dorwę tego łobuza!
Okej, w porządku. To musiał być drogi łuk w takim razie. Dobra. Zostały nam jeszcze dwie dzielnice do opitolenia. Dzielnica portowa, która znajduje się tam. Na razie tam nie idziemy. Pójdziemy sobie jeszcze na dzielnicę handlową. Pogadamy sobie też z tym starym czeladnikiem, starym młodym czeladnikiem Bospera.
Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko,
On gdzieś tutaj będzie. I zobaczymy, co tutejsi handlarze mają do sprzedania, bo być może mają do sprzedania jakieś strzały. W porządku.
Hej! Hej, co słychać?
Póki paladyni nie mają dla mnie żadnych zadań, mogę się spokojnie odprężyć i wypić kilka piwek. <laughs> Czegoż więcej można pragnąć?
Pracujesz dla paladynów?
Tak, donoszę im o sytuacji w mieście. W tej chwili jest wyjątkowo spokojnie.
Jak się mają sprawy z orkami?
Nie ma się czym martwić. Paladyni i my, strażnicy miejscy, panujemy nad wszystkim. Idź lepiej do domu i pozwól nam w spokoju wypełniać nasze obowiązki. Strzeżemy miasta i jego obywateli.
<laughs>
Może jeszcze jedno piwko?
Ach, nie ma nic lepszego niż chłodny porter.
Być może powie nam coś więcej.
Zdaje się, że chciałeś powiedzieć coś o orkach.
O proszę.
O, tak, tak, prawda. Orkowie nie stanowią żadnego zagrożenia dla miasta. Utknęli w górniczej dolinie, a przełęcz jest obstawiona przez paladynów. Nawet chrząszcz się nie przeciśnie.
No to jeszcze jedno.
Może jeszcze jedno piwko?
Nigdy nie odmawiam piwa.
Na zdrowie, towarzyszu. <laughs>
Podobno zauważono za miastem orka.
Tak, jasne. Wielki, niebezpieczny ork. Prawdziwe monstrum. Na pewno zaatakuje miasto. Posłuchaj no. Nakopiemy mu do tego tłustego orkowego tyłka, jeśli tylko zbliży się do miasta. Rozumiesz?
Rozumiem.
Jeszcze jedno? Dobra, to już ostatnie.
Może jeszcze jedno piwko?
Smakowite, zimne piwo. Absolutnie najlepsze. Nieczęsto spotyka się kogoś, kto stawia piwo. <laughs> Jesteś w porządku.
Dobra, chyba wystarczy, nic więcej od niego nie wyciągniemy.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Porozmawiajmy z Ulfem.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się,
Co tu porabiasz?
Jestem nowicjuszem w klasztorze.
co następuje. Wszelkie środki bezpieczeństwa dotyczące górnego miasta zostaną jeszcze bardziej zaostrzone.
Wykonuję zlecenia magów i paladynów. Właśnie dostarczyłem trzem karczmarzom w mieście wino z klasztoru.
Strażnicy strzegący bram nie będą przepuszczać nikogo, kto nie posiada zezwolenia na wejście do miasta.
Kim są ci trzej karczmarze?
Jednym z nich jest ten miły człowiek za barem. Drugim jest Karagon, prowadzący tawernę na placu świątynnym. Trzecim zaś Cardiff, właściciel knajpy w dzielnicy portowej.
Co możesz mi powiedzieć o klasztorze?
My, nowicjusze, poszukujemy oświecenia w modlitwie do Innosa. Pod nadzorem magów przyswajamy też podstawy wiary. Służymy im, by oni mogli służyć Innosowi. No i przygotowujemy się do zjednoczenia z ogniem.
O, zabierz mnie do klasztoru, ja zapiszę to, bo na razie nie chcę tam iść, a żeby on od razu nas tam nie zaczął prowadzić w razie czego. Ale zobaczmy, czy jest taka możliwość.
Zabierz mnie do klasztoru.
Nie ma szans.
O.
Nie wiesz chyba, z iloma stworzeniami musiałem sobie poradzić, zanim tutaj dotarłem. Kiedy pomyślę o tych wszystkich krwiopijcach, wilkach i goblinach, to się cieszę, że nie muszę się stąd ruszać. Poza tym i tak nie wszedłbyś do klasztoru.
Dlaczego?
Wejść tam mogą jedynie magowie, paladyni i nowicjusze.
Jak mogę zostać nowicjuszem?
Kiedy człowiek czuje głęboką wewnętrzną potrzebę,
<laughs>
Hej, powiedz mi tylko, jakie muszę spełnić warunki?
potrzebujesz darów, owcy i 1000 sztuk złota.
Co?
Skąd mam wziąć tyle złota?
Jak mniemam, nie znasz nikogo, kto by za ciebie zapłacił. Zatem będziesz je musiał zarobić.
Skąd mogę wziąć owce?
Od farmerów oczywiście. Nie dostaniesz jej jednak za darmo.
Dobra.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Dowiedzieliśmy się, jakie są warunki przyjęcia do klasztoru.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
No myślałem, że to będzie troszkę łatwiejsze,
W związku z zaistniałą sytuacją dla własnego
Kto opowiada takie rzeczy?
ale jednak nie.
bezpieczeństwa obywatele...
Hej, ty! Mam dla ciebie propozycję.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Czego chcesz?
Chcę mieć z powrotem moje stoisko na targu.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Sara mnie z niego wygryzła.
Ktoś musi pracować.
Korzystała z niego już dostatecznie długo. Chcę, żeby zrezygnowała.
Tajemnica, wszyscy wiedzą.
A co ja mam z tym wspólnego?
Dam ci list, który musisz wsunąć jej do kieszeni.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Potem pójdziesz do André i powiesz mu, że Sara sprzedaje broń Onarowi.
Sama tego nie widziała.
Ona wyląduje w więzieniu.
Sama widziała.
Ty dostaniesz nagrodę, a ja odzyskam stragan.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Masz na to 2 dni.
Teraz każdy już o tym wie.
A co ja będę z tego miał?
Kiedy już będę miał stragan, dostaniesz ode mnie broń.
Ktoś musi pracować.
I to nie byle jaką.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nie mów.
A to jest ten gość, od którego kupowaliśmy patelnię. I on mówił, że jak spotkamy się w mieście, to będziemy mu winni przysługę.
On po prostu za dużo gada.
Ale my nie wzięli, znaczy jeżeli weźmiemy od niego glejt.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Glejtu nie wzięliśmy, więc nara, ziomuś.
On po prostu za dużo gada.
Nie, nie wezmę w tym udziału.
Teraz każdy już o tym wie.
Błędna decyzja, chłopcze. Jeszcze sobie pogadamy.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Naprawdę sama widziałam.
Wybierz sobie.
Ktoś musi pracować.
Nie wierzę w to.
Muszę iść.
Jak sobie...
Goń się, leszczu. Dobra.
Sama widziała.
A będzie jeszcze gorzej.
Był tu ten Bartok. Z nim chciałem pogadać, ponieważ on jest byłym myśliwym.
Niczego jej już nie powiem.
Naprawdę sama widziałam.
I chciałem zapytać, dlaczego on już nie pracuje dla Bospera.
Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują królewscy paladyni.
Hej! Co słychać?
Każdy, kto popełni przestępstwo lub sprzeciwi się
Nie jesteś stąd, co? Nieważne, ja też nie.
Gdzie się wcześniej kręciłeś?
królewskiej straży, podlega surowej karze.
W lasach polowałem na wilki i ścierwojady razem z innymi myśliwymi.
Egzekucją tego prawa zajmie się wielmożny lord André.
Ale rzuciłem to. Czasy zrobiły się niebezpieczne.
Każdy mieszkaniec Khorinis, który popełnił jakiekolwiek wykroczenie, ma obowiązek zgłosić się natychmiast
Kręci się tam sporo podejrzanych typów.
Gdzie mogę znaleźć innych myśliwych?
do lorda André.
Mieliśmy obóz niedaleko tawerny, w połowie drogi do gospodarstwa Onara. Ale nie wiem, czy ktoś jeszcze tam został. Do niedawna obaj przebywaliśmy w mieście. Mój przyjaciel Trokar jest bardzo dobrym myśliwym.
Bosper mówił, że kiedyś dla niego pracowałeś.
To prawda, ale jego interesują tylko te cholerne skóry. Mówiłem mu, jak się tam zrobiło niebezpiecznie. Nie zwrócił na to uwagi. No cóż, przynajmniej dobrze zapłacił, nie mogę narzekać.
Możesz mi coś o nim powiedzieć?
<laughs> Ostatnio ktoś ukradł Bosperowi jeden z jego łuków w biały dzień. Jakiś facet po prostu wszedł do jego sklepu, wziął łuk i wyszedł.
Złodzieje są coraz bardziej bezczelni.
<laughs> No dobrze.
Możesz nauczyć mnie czegoś o polowaniu?
Mogę ci pokazać, jak się cicho skradać i posługiwać się łukiem.
Skradanie 5 punktów umiejętności. A tutaj chciałbym lepiej strzelać z łuku.
Chciałbym lepiej.
W porządku, zobaczymy, czy...
Aha, łuki 5, koszt 5, ok.
Gdzie on teraz przebywa?
To dziwna historia. Kilka dni temu siedzieliśmy w knajpie Koragona i gadaliśmy o łowach. Nie pytaj mnie, co się dokładnie stało. Byłem nieźle wstawiony. Pamiętam tylko, że Trokar wspomniał coś o zakupie bagiennego ziela. Nigdy nie wrócił.
Gdzie miał kupić to ziele?
Chyba gdzieś w porcie.
Nie próbowałeś go szukać?
Nie, powiadomiłem tylko straż. Jej funkcjonariusze nie zdołali go odnaleźć. Mam nadzieję, że nie zaatakował go wilk lub nie stało się coś jeszcze gorszego. Myśl, że podczas polowania mógłbym natknąć się na jego zimne truchło, przepełnia mnie strachem. Ten obraz nigdy chyba nie zniknie z mej pamięci.
Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
We dwóch jest bezpieczniej, to prawda. A więc znasz się trochę na polowaniu. To znaczy, umiesz zdejmować skórę ze zwierzęcia?
Tak.
Dobra, ale chcę zobaczyć 50 sztuk złota. Za to będziesz mógł zatrzymać skóry i sprzedać je Bosperowi. Uczciwy układ, no nie?
Kurczę, to jest dobry układ. Jakbyśmy z nim poszli na polowanie i on by zastrzelił jakieś wilki, to byśmy sobie skóry zebrali i moglibyśmy zadanie dla Bospera spełnić. Idziemy w to.
Proszę bardzo.
Tylko zapiszemy oczywiście, bo to szkoda by było zaraz zginąć.
Hej, ty!
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
To może być dobre.
Chodźmy na polowanie.
Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
W porządku, idź za mną. Za południową bramą zaczyna się las. Tam znajdziemy dużo zwierząt.
Od chwili obecnej lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad naszą strażą.
Pewnie więcej niż byśmy chcieli.
Wszyscy mieszkańcy, którzy posiadają jakiekolwiek przeszkolenie w zakresie walki, niech wstępują w szeregi straży.
Ale fajnie. Mam nadzieję, że on jest silny i sam sobie będzie radził ze zwierzyną. No bo my nie jesteśmy w stanie mu za bardzo pomóc.
Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
A czekajcie, my mamy 10 many. W razie czego może jakąś kulę ognia.
Dlatego uprosił Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia przywrócić ją człowiekowi.
Dobra, dwa razy możemy użyć kulę ognia w razie czego.
Przyszło mi to do głowy. To rzeczywiście prawda. Musiały pojawić się problemy.
Nic o tym nie wiem. No, koniec z tobą, bestio! No, koniec z tobą, bestio!
Nic tu nie ma. O kurde.
No, koniec z tobą, bestio! No i jak? Chodź, w porządku. Nie ma czego plądrować.
Dość tego, wracam do miasta. Tutaj jest zbyt niebezpiecznie jak dla mnie, nawet we dwóch. Ork, zaraz za miastem. Jasna cholera. No to na razie. Możesz sprzedać te skóry Bosperowi.
Wow, to było ciężkie. Zresztą sami widzieliście. Masakra. Ale kurczę, tyle co on nam tutaj pomógł.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Tyle co dzięki niemu dobiliśmy doświadczenia i znaleźliśmy przedmiotów, bo tutaj jeszcze sobie pozbieramy roślinki.
Nie ma czego plądrować.
Mam nadzieję, że kurczę, nie wszystkie gobliny udało się do niego ściągnąć. A chciałem wszystkie gobliny jeszcze ściągnąć do niego, żeby nam pomógł w ubiciu. Tak samo tam wcześniej. Ja myślałem, że on już dalej nie pójdzie, dlatego tego cieniostwora ściągnąłem. A on po prostu jeszcze się zgodził, żeby pójść dalej, no nie? Tu jeszcze ork, gość go pokonał jednym uderzeniem. <laughs> I 150 doświadczenia dla nas. Tak samo orkowa broń, czyli to znaczy, że nie musieliśmy znaleźć tamtej broni orkowej. Chodź goblin, chodź, tu gdzieś będzie Bartok, to może pomoże cię zabić. Gdzie on jest? Kurczę, już tak daleko odszedł. Nic, ewentualnie pociągnę go aż do strażników. Ze względu na to, że tam może być jakaś skrzynka albo jakieś cenne rzeczy do zebrania, które nam się na pewno przydadzą. A on biegnie za nami daleko, także jest w porządku. Chodź, chodź. To jest czarny goblin, za niego widziałem, że jest 80 doświadczenia, na pewno jest trudnym przeciwnikiem do pokonania. Ale spokojnie, strażnicy na pewno sobie z nim poradzą. A teraz my możemy sobie zakończyć misję u Bospera bez problemu, bo wydaje mi się, że mamy akurat właśnie 6 skór z wilków. Także superaśnie, bym powiedział. Chodź, chodź, goblin, już niedaleko. Już na ciebie chłopaki czekają. O, proszę. Proszę się pozbyć tego goblina, panowie.
Zawsze to.
Ha! Jeszcze się udało z niego zgarnąć doświadczenie.
Ciągle to potrafię.
Zarąbiście. Słuchajcie, czwarty poziom, 35 punktów nauki, punkty życia 88. Super. Teraz sobie możemy na spokojnie tutaj wszystko splądrować, czyli pozbierać te roślinki.
I pójść do tego ogniska, gdzie siedziały goblinki. I tam też pozbierać. No nie wiem, czy jest co pozbierać, ale mam nadzieję, że coś tam będzie ciekawego. Może jakaś skrzynka, może jakieś złoto. Zaraz zobaczymy. A więc mamy tutaj zardzewiały krótki miecz i skrzynkę. O, skórzany mieszek, proszę bardzo. Z jaką wartością w środku? 25 złotych monet. I kuferek. Otwieramy, 20 monet, super. Plus, czyli tak, 20, 25 to jest 45 monet, plus sprzedaż mieczyka. Będzie kosztował z dyszkę pewnie. No to zarobiliśmy 50 złotych monet tutaj na tym wypadzie. Dodatkowo sprzedamy broń orka. Dodatkowo sprzedamy Bosperowi skóry z 6 wilków i skórę z cieniostwora, która na pewno będzie sporo warta. Oj, my się tutaj obłowimy. Superancko. Jeszcze zerknę tutaj w lewo, czy nie ma tutaj coś ciekawego za darmo, oczywiście. Bo co do walki to raczej nie. Gdzieś tutaj możemy sobie pójść. Kurczę. Żebyśmy tylko na darmo tu nie szli. O, kamienna tablica. Kamienna tablica łuczników.
Nie potrafię tego przeczytać.
Okej, może kiedyś się przyda. Jest jakaś jaskinia.
A, dobra, wiem, o co chodzi. Tu siedzą bandyci kolejni. Na razie nie mamy z nimi szans, więc uciekamy sobie.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Tak właśnie uczynię. Dobra, lecimy sobie w takim razie do Bospera. Oddać mu te wszystkie rzeczy. Także widzimy się na miejscu.
Dawna.
Możemy jedynie przeczekać.
Dobra, jesteśmy u Bospera. Spróbujemy oddać mu te skóry i sprzedać mu też skórę z cieniostwora.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
<laughs> Aha, nie możemy mu sprzedać tej. Nie możemy mu sprzedać zbroi. Futra cieniostwora. Musielibyśmy pewnie zostać jego czeladnikiem. Zobaczymy, co powie na to.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Hej, wspaniale! Wygląda na to, że już znasz podstawy. Harad uważa, że jesteś dobrym człowiekiem. Torben poprze cię tylko wtedy, kiedy zdobędziesz błogosławieństwo bogów. Konstantino powiedział, że jeśli o niego chodzi, to możesz się zapisać gdzie chcesz. A Mateo mówi, że jesteś wart swojej wagi w złocie. Popiera cię teraz 4 mistrzów. To wystarczy, żeby cię przyjąć na czeladnika. Możesz dla mnie pracować, kiedy tylko chcesz.
Okej, możemy podjąć decyzję, czyim czeladnikiem zostaniemy. Tak więc, po przemyśleniu, albo buteleczki w zakurzonej komnacie, albo polowanie i zdobywanie grubego hajsu ze skór. Idę w skóry.
Wchodzę w to.
Nie pożałujesz. Myślę, że dobrze nam się będzie razem pracowało.
I teraz od razu spróbujmy mu sprzedać skórę z cieniostwora.
Mam dla ciebie kilka skór.
O, nawet skóra cieniostwora! Takie są sporo warte. Dobra robota.
Wow!
Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne.
250 sztuk złota. Kupa hajsu.
Co mam robić jako czeladnik?
To proste. Przynieś mi tyle futer, ile zdołasz. Zapłacę ci za nie lepszą cenę niż każdy inny handlarz. Poza tym możesz się w ogóle nie pokazywać w sklepie. Poradzę sobie świetnie sam.
A gdzie mam spać?
Nie mam tu dla ciebie pokoju. Powinieneś znaleźć jakieś łóżko w gospodzie koło placu targowego.
Pokaż mi swoje towary.
Ma już strzały, więc kupujemy. Porządź.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Aha, on kupuje od nas w takiej cenie maksymalnej, jaką się da. Więc zarąbiście.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
No dobra. Zostaliśmy czeladnikiem Bospera. Mamy 670 sztuk złota. A jeszcze miałem posprzedawać zbędne rzeczy.
A ten
A dobra, posprzedaję je poza odcinkiem.
Tak denerwuje.
Będziemy mieli pełną pulę pieniędzy. Do klasztoru nam trzeba 1000, więc jeszcze, jeszcze, ale już nie tak daleko jak na początku.
To tylko gadanie.
Dobra. Myślę, że w tym odcinku to sporo rzeczy udało się zrobić. Jestem zadowolony. W następnym powrócimy znów na plac handlowy. <clears throat> Sorki, żeby tam porozmawiać z resztą ludzi. Widziałem tam też maga ognia, więc może to będzie kluczowe dla naszej historii. Może nam pomóc jakoś.
Trudno mi w to uwierzyć.
No ale to w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie dzisiejszego i do następnego. Trzymajcie się. Hejka!